Cześć, siemanko, tutaj TheGamingFabian, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Dzisiaj zagramy w Banning Simulator. Zostawcie łapkę w górę i suba. Tutaj mamy daily monetki 945 tutaj za dołączę tam do grupy, do serwera. Aha. Nie wiem, do jakiegoś chyba Discord. Tutaj mamy indeks, obrót. Ok, dostałem 10% tego, 9000. Tutaj mamy jajko przez ograniczony czas za 15 tysięcy. Pierwsza kraina kosztuje 1000, ale my klikamy na kogoś i atakuje automatycznie. Ale i tak o, nawet nie grałem w to, ale dobra. Za tysiaka kupię. Pierwsze. A nie mogę. A pod Q jest otwieranie. A w grach było... Królik. Okej. Starter. Gdzie tutaj są pety? Tu. Ten daje 4. Ale okej. A ile mogę mieć? 4. No to jeszcze dwa takie otworzę. Kitty i... A! To czyli pod Q, dobra. Świnka 8, okej. Dobra. Settings hack. Tego pójdziemy pokonać Grzybo Króla. Szybko go teraz atakujemy. Okej. Rebirfa mogę zrobić. Dobra, zrobię. Próby czasowe. Czyli kliknę na easy. Rozpocznij. Ale nie, dobra, anuluj.
8,5. Mogę kolejnego zrobić. I tutaj są te takie rzeczy, na przykład to, teleportacja. Czyli tutaj się chyba niektóre Game Passy się chyba dostanie, na przykład to, nie? Dobra, robię. Chyba się opłaca robić rebirthy. Nie wiem, co to jest za beans, ale... Okej, dobra, idziemy na następną krainę. Zakup. I następna kraina kosztuje 3000, więc stać mnie na nią, ale tutaj mamy shop. Sprawdzę, co jest w tym shopie. Mogę kupić broń. Kupię... A, nie mogę. Czyli taką mogę kupić. Taka kosa, by można by powiedzieć. Puste bezpieczniki. Czyli mogę... To tak jak na przykład są na goldy. A teraz to szybciej go atakuję. Nie zauważyłem, ile dostałem. Dlatego ile dostanę kasy. Tam, dobra. Robię kolejnego rebirthka. Tutaj jajko kosztuje najlepsze 3000. 3000 tyle, okej. Basic. Okej. A można gdzieś tutaj, a wyposażyć, okej. 69, okej. Tak szybko. A sprawdzę, czy jakieś ta gra rebirthy ma, nie rebirthy, tylko no kody. Chyba to są te dwa kody, więc sprawdzę. To tutaj sobie skopiuję. I sklep, nie. Tak, sklep. Tutaj nie? Ale patrzcie, tutaj jest to. Nie, nie wiem. Tutaj jest teleportacja, tu kody. Ctrl V. Nie. A, i nie ma takiego. A solar system. Ctrl C.
Też nie ma. To czyli chyba ta gra w ogóle nie ma w ogóle tych kodów w ogóle, no dodanych w ogóle. Albo jak są kody, no to możecie napisać w komentarzach w ogóle, czy są do tej gry kody. Jak są, no to możecie napisać. Dobra, odblokowuję. A, nie jesteś wystarczający. Jak to nie? 3000. 3000 kasy. Aha. Nie stać mnie. Jak to? Stać mnie. A, ukończ opanowane konto, graj przez 2 godziny. Na pewno przez 2 godziny nie będę grał w tą grę. Może poza odcinkiem właśnie. O, poziom drugi. Okej. Bronie. Poziom drugi. Teraz 35 damage'a. Teraz mogę zakupić? Nie. Muszę mieć pole słonecznika. To jest właśnie to. Pole słonecznika. Nie jesteś wystarczająco wysoki. Czyli mogę sobie przetłumaczyć na polski, tak. Nie, że na angielski. To od razu zrozumiem. Purchase. Sunflower Field. Co? Gdzie ten sunflower? A to! To ja ile muszę mieć tego sunflowera? Jak się zdobywa ten sunflower field? Ja tylko tego 6 mam. Teleport nie działa. From Rebirth. Fusing level 1. Czyżbym tutaj dostawał? Nie wiem. W ogóle. Tutaj mam rank rewardy. Rank upgradesy. Okej, silver. I ostatni jest to Cyber Legend. Weapon Shop, jajka tam. I to jest właśnie tutaj te limitowane, tutaj są te rewardy właśnie. A co trzeba zrobić, żeby się dostać na topkę? Tutaj w ogóle 6 update'ów do tej gry były. Nie, przepraszam, 7. A może jest taki kod jak Release może. Nie. Ale tutaj jak 8 milionów muszę otworzyć. Bo Bans Rebirth. Mam tych bansów 1000, a trzeba mieć 3 QD. I Rebirth 3, 464 Rebirthów. Czy to zależy od rebirthów? Czy jak? Bo wiecie, pierwszy raz to Magic Eggi, nie. Nie, chyba sobie na fast jajka, no może na teleporta uzbieram, albo na extra lucka, nie? Pomyślę, Talisman Shop. Za 4000 kupię ten. A nie mogę, muszę mieć high enough rank. Dziwnie trochę ta gra jest zrobiona. Bo sobie znalazłem taki symulator, no to pomyślałem, że go nagram, więc nagrywam. Pet Quest. PlayStation Minute i ban 250 NPC-ów. Zanim to zajmie, to mogę na... A, Autofight jest za darmo. Ale i tak disable. Tradowanie. Napisać, czy mogę jakiegoś peta. I can pet for start. I making video to YouTube. I can pet for start. I making video to you to it. Może ktoś da trade'a. Staty. 24 tych, 13 minutek, nie. Albo sam będę dawał trade, to może ktoś przyjmie. Trade za 10, 9, 8. No, trzeba tutaj niestety poczekać. Build, albo chłop musi przyjąć trade, ta musi. Mamy 10 sekund, jak ktoś przyjmie w ogóle. Myślałem, że ktoś napisał. Tylko ja pisałem niestety. Tutaj teraz. Teraz czekamy na tę osobę, może przyjmie trade'a.
No nie zaakceptował. Może ten przyjmie, może da peciorę jakiegoś. Nie przyjął. Jeszcze raz, bo ten słaby jest. Kurde. Ile mam gemów? 7,5 tysiąca. Coin multiplier. Chyba się przyda. Ten coin multiplier. No. A jak? Dobra. Teraz szybciej idzie. Powoli. Rebirth. Ile kolejny kosztuje? 4,5 tysiąca. Dobra. A to jest boss taki. Tutaj też jest boss. O, jest na następny level. Już mogę przejść? Nie mogę. Ale lepszego nie mogę kupić, bo to jest maksymalny z tej krainy. A ja nie wiem, jak zdobywać ten sunflower. W ogóle. Zbiorę 15 tysięcy. Okej. Dobra. 7700 tysięcy. Mogę zrobić rebirtha, więc robię, ile mam? 6000. Okej. Więc sobie coin multiplier. Więcej pieniędzy. Okej. Okej. Aha, i to mnie kosztuje. Ja pierdziule. Jeszcze mnie to kurde money money kosztuje, nie? No to nieźle. Że mnie to jeszcze money money kosztuje, kurde.
Nie przyjmie chłop. W Pet Simulatorze to tam dawali pety, ale no decliner. Dla początkujących, ale jak ja no już 2 lata grałem w Pet Simulatora, ale już nie gram, bo nikt to już nie gra, ale przepraszam, że przypominam, ale Ale teraz cicho, bez muzyki. O, teraz jest muzyka, więc jest gites. 17 minut gram dopiero, a odcinek się nagrywa 16 minut. A obiecany horror za niedługo będzie. Nie wiem kiedy, może tak w sobotkę. Nie wiem, zastanowię się nad horrorem. Bo będę musiał znaleźć jakiś taki fajny horror albo sobie może Phasmophobia w Robloxie z jakimiś ludźmi randomowymi. Nie. Na Robloxie nie wiem, czy jest. Sprawdzi się. Streamów zapewne nie będzie z Robloxa. Jedynie może na TikToku, ale na TikToku mam 3400 obserwujących, ale nikt live'ów, no, kurde, wchodzą i wychodzą mnie na TikToku na live'ie. A chociaż tutaj to mam na YouTubie fajnych widzów, którzy dołączają, którzy są u mnie na serwerze. Właśnie też polecam dołączyć na mój serwer, bo zbieramy tam członków, żeby dostawać informacje, kiedy filmy i czy, co i jak, bo nie wiem, czy będę dawał na YouTubie też informacje, kiedy filmy i co i jak, nie? Więc polecam na Discorda wbić, bo tam będziecie mieli informacje, nie? Bo tam mam 3 botów i normalnie ludzie są moi znajomi, nieznajomi. Nie wiem.
Zaraz będę tam miał jajko za 15 tysięcy i mam właśnie te 15 tysięcy. Idę kupić te limitowane jajko. Okej. 15 tysięcy. Ten za 30% ile daje? 5,5 miliona, opłacało się. Opłacało się. 15 tysięcy się opłacało na takiego peta. Robi wrażenie. Na przykład na tego zawalczmy. Ale on... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie tu. On daje tak 412 bana i 5,5 miliona damage'u, no to a pieniądze też powinien dawać. Ja pierdzielę. Wszystkich to ja tutaj na hita mam. Szybko to teraz to leci. Pyk, rebirth. I teraz zrobię to. I teraz, no żeby więcej gemów przybywało. No tak, wyłącz to. No i teraz mam 4,5 tysiąca i mam 14 tysięcy, więc... A nie, i tak tutaj nie kupię. A dinosaur actually... Nie wiem, i tak to nie przetłumaczę. To beka. A dinosaur pet, czyli... A, jeszcze nie mam tylu. Na hita tutaj wszystkich mam, nie wiem. Jeszcze nie mam, a 131 tysięcy, a może mieć 161 tysięcy. Okej, plus 10 tysięcy, mam 24, okej.
Jep. Fast cat, teleport, teleport, extra luck. Czekajcie. Czekajcie, to kupię. Czyli +1 pet equip, jak mam rozumieć. Tak. Dobra. I teraz kolejny. Ile kolejny kosztuje? 30 tysięcy, a ile mam? 20 tysięcy? Okej. To sobie na kolejnego pozbieram. Jak tak? Szybko to idzie, więc sobie chyba na kolejne jajko pozbieram. Czemu żeś tego nie uderzył, no? I pyk, kolejny rebirth. 33 tysiące, kupuję kolejne. Więc sobie już mogę mieć 6 petów zekwipowanych. Ile jeszcze razy mogę to zrobić? Jeszcze dwa razy. No to na dwa razy, no to 8 petów, ta? Ta. To już tak dyskretnie szybko załatwiam szybko. Okej. Tutaj nie kupię. Bo teraz jestem na... Albo i Silvera potrzebowałem. Co nie? Banland. Ta. Potrzebowałem takiej rangi. Tutaj to teraz szybko hajs leci. Czyli trzeba mieć rangę jakąś. 16 tysięcy. Film trwa 23 minutki. 10 tysięcy. Na przykład jakbym chciał kupić, no to... A najlepszy mogę kupić. Nawet tutaj... Nie wiem. Taki się będę mógł kupić na następnej krainie. A jaki jest ostatni, za ile kosztuje?
Tyle kosztuje i tyle ma. Skąd 2000 mam? A bo... Aha, bo tamten udało mi się kupić. Jakimś cudem. Okej. A myślałem, że sobie zbieram na tamte jajka, ale... Jak tutaj taki upgrade'ik, jeszcze jeden taki upgrade. 5, okej. I teraz za jedno dostaję tyle. 14 tysięcy. Okej. Dwójka naraz. Nie, sorry, trójka naraz. Nie no, szybko na jajko uzbieram. Ja sobie jeszcze tutaj 15 tysięcy chcę sobie na teleporta tutaj zebrać, żeby się nie denerwować. Pyk, pyk. Ile na kolejne muszę zebrać? Milion 40 tysięcy. Czekaj, 10, okej, może z 30 tysięcy zbiorę. Jak jeszcze tych 1 400 000 nie zbiorę. Ale nie wiem, czy ta uda się. A mam. No, też się szybko zbiera tamte bonsy. Nie mam tylu. 14 tysięcy. Dobra, to ja muszę pieszo iść. Niestety. Okej. I na dwa jajca mam. Ła. Może się skuszę na live'a. Z Robloxa. O, drugi ten. Wleciał. No i basic niestety, ale dobra. Pety. Ten daje 6 milionów 4. Equip best. Teraz ten daje 11 milionów. Nice. A może sobie teraz już zbieram na następną rangę, co? Bo 21 tysięcy muszę mieć, żeby kupić następną rangę.
A muszę mieć 8000, to jednak nie. Ile film trwa? Dobra, dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subika. Mam nadzieję, że wam się film no podobał. Siemka.